To najwyższe piętro statku, Sun Deck. To jest takie główne miejsce spotkań. Wyszedłem jeszcze zobaczyć zachód słońca. Na horyzoncie nie widać nic oprócz morza, otwartego morza. To by powiedział, że jest początek grudnia, nie?
Na górnym pokładzie wszystko wydawało się spokojne. Zachód słońca, cisza i bezkresne morze. Przez chwilę miałem wrażenie, że to zwykły rejs, a nie dwudziestodwugodzinny prom. Ta podróż miała swój rytm. Od spokoju i refleksji, aż po zupełnie inne oblicze kilka pokładów niżej. Bo kiedy zszedłem na dolny pokład, okazało się, że statek żyje swoim życiem. Muzyka, karaoke, tańce, śmiech. Totalnie jak dolny pokład Titanica. Tutaj naprawdę biło serce tego rejsu. Kontrast nie mógł być większy.